Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem miesiąca grudnia, dlatego że kasę już mam na koncie, więc przyszedł czas, aby właśnie już zakończyć miesiąc grudzień i bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Łyczek kawki. Musicie zobaczyć, jaki dostałam ostatnio piękny kubek od jednej z Was. Pomijmy fakt, że tutaj moja szminka się odbiła na tym kubku, ale jest to taki piękny kubeczek złoty z moim grawerem, więc aż po prostu mi się przyjemnie pije kawkę dzięki temu. A jeśli chodzi o nasz grudzień, no to kochani, bardzo, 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 bardzo fajnie się tutaj wszystko nam poukładało. Dawajcie koniecznie wyznać w komentarzach, jak tam wasz grudzień, jak tam u Was to wszystko wyglądało, jak tam po świętach i tak dalej. Jeszcze się ogólnie nie skończył. Mój grudzień się kończy budżetowy około końca miesiąca, tak plus minus się to wszystko kończy, dlatego że dostaję jedną część wypłaty właśnie pod koniec miesiąca, mniej, mniej więcej około tam dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, szóstego i tak dalej. Pieniądze dostałam już dwudziestego chyba trzeciego, były już na moim koncie. Dzisiaj jak nagrywam ten film, to mamy piątek, dwudziesty siódmy, w niedzielę Wam ten film udostępnię, żebyście sobie mogli pooglądać. Bardzo Was przepraszam za to, że nie było w tamtym tygodniu filmu, ale powiem Wam, że żyło się po prostu nie wyrobiłam z czasem i no była masakra, jeśli chodzi o, o to wszystko. No ale nic, jesteśmy tutaj dzisiaj, więc lecimy z podsumowaniem. Jeśli chodzi o nasze wypłaty, to pierwsza wypłata to było cztery tysiące czterysta złotych, to była wypłata mojego męża. A wypłata moja to było trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć. Jeśli chodzi o premię moją, to było tutaj tysiąc złotych, nie sześćset pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o premię mojego męża, to było tutaj siedemset złotych. Jeśli za to chodzi o dodatkowe zarobki, to nie było tutaj, moi kochani, nic. Teraz sobie na szybko tutaj policzę, ile tutaj mamy już um, naszego dochodu w miesiącu grudniu. Finalnie ile wyszło. No i finalnie wyszło dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć złotych, więc super, fajnie, bardzo, bardzo się cieszę, że tak to wyglądało. Za to jeśli chodzi o nasze wydatki stałe, no to mamy tutaj Orange sześćset dziewiętnaście złotych wyszedł, szkoła wyszła tutaj czterdzieści złotych moja, szkoła mojego męża wyszła sto dwadzieścia, jeśli chodzi o Polsat, to wyszło trzydzieści dwa, Netflix wyniósł tutaj nas czterdzieści dziewięć złotych, I K z poduszką życiową wyniosło nas po pięćdziesiąt. Tutaj bym chciała od stycznia troszeczkę zmienić i dawać to więcej, ale zobaczymy, czy się uda. Pożyczka wyszło trzy i pół tysiąca złotych.
Razem daje nam tutaj kwotę niezmienną, dlatego że tutaj się w sumie nic nie zmieniło, czyli razem jest cztery tysiące sześćset trzydzieści dziewięć złotych. W sumie nie jest aż tak źle. Odejmując od kwoty dziewięć tysięcy czterystu siedemdziesięciu sześciu złotych wychodzi nam, że tutaj mamy do rozdysponowania cztery tysiące osiemset trzydzieści siedem złotych. Aha. Jeszcze odejmując tutaj te sto osiemdziesiąt, czyli odjąć sto osiemdziesiąt, zostaje nam tutaj dokładnie cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt siedem złotych do rozdysponowania, jeśli chodzi o inne nasze tutaj wydatki. Jeśli chodzi tutaj o, zacznijmy sobie, pomijmy oczywiście wydatki zmienne, ja to chyba powinnam zrobić w taki sposób i w takiej kategorii, że to idzie na sam koniec, dlatego że przestałam jakby kontrolować ostatnimi miesiącami wydatki zmienne, po prostu odkładam wydatki roczne, oszczędności długoterminowe, płacę rachunki, no i wtedy dopiero widzę, ile mi tak naprawdę poszło na życie, bo niestety, ale <clears throat> nie mam już tego takiego ani potrzeby wewnętrznej, żeby to tak sprawdzać, ani na to nie mam za bardzo czasu, ani mi się nie chce tego za bardzo liczyć, bo jednak to wymaga, słuchajcie, troszeczkę pracy. Ale od stycznia mam nadzieję, że może tutaj w tej kwestii się coś zmieni, dlatego że za niedługo na moim kanale pojawi się film z planowaniem i podsumowaniem całego roku, jakby planowaniem dwudziestego piątego i podsumowaniem dwudziestego czwartego roku. Bardzo lubię te filmy u kogoś oglądać i bardzo lubię ten film jakby sama nagrywać, więc już nie mogę doczekać, jak to wyjdzie na podsumowaniu, bo nie będę podsumowała nic przed wami, tylko będę wszystko robić razem. Dlatego już się nie mogę doczekać, jak to nam wyjdzie i właśnie może jak już sobie narzucę z góry na takie bardziej moje prywatne rzeczy, jeśli chodzi właśnie o pracę tutaj w internecie, w sprzedaży i tak dalej, no to może troszeczkę więcej będę miała dzięki temu czasu, jeśli zmniejszę ilość na przykład prowadzenia live'ów na TikToku, no to wtedy może mi się uda tutaj znaleźć więcej czasu na po prostu mój budżet, żebym go mogła rozliczać, tak jak robiłam to kiedyś, ale zobaczymy, więc trzymajcie, słuchajcie, za mnie kciuki. Aktualnie lecimy w nasze wydatki roczne. Jeśli chodzi o Sylwester, no to tutaj poszło osiemdziesiąt złotych. Na Sylwestra, moi drodzy, jeszcze nie poszliśmy. No to wiecie, jak wiecie, tutaj sobie tak położę. Nie poszliśmy jeszcze, no bo po prostu mamy na razie dwudziesty siódmy, do Sylwestra jest jeszcze z parę dni, no ale tak, w segregatorze mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o Boże Narodzenie, poszło tutaj dwieście pięćdziesiąt złotych i jak możecie zobaczyć, jest pusto. Jeśli chodzi o mm, ubezpieczenie Punta, no to tutaj miało pójść dwadzieścia złotych, a finalnie nie poszło tutaj nic.
No i w kopercie również tutaj, kochani, nie ma y, nic. Jeśli chodzi o, y, będziemy sobie to zbierać jakby od stycznia y, po stóweczce, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o punto przegląd, no to tutaj mamy, ym, aha, pokićkałam, przepraszam. Tutaj poszło dwadzieścia złotych, przepraszam Was bardzo. Tutaj poszło dwadzieścia złotych, ale tutaj nie poszło w ubezpieczeniu, a w przeglądzie poszło, więc tutaj w przeglądzie mamy równiutką stóweczkę. Przepraszam Was bardzo, a tutaj mamy zero, o tak. Czyli w ubezpieczeniu pandy nie poszło nic, tak jak było planowane czterdzieści, to nie poszło, a w przeglądzie poszło. Jeśli chodzi o przegląd i ubezpieczenie naszego kolejnego samochodu, no tutaj, tutaj poszło sto dziesięć złotych, razem mamy w kopercie czterysta czterdzieści. Jeśli chodzi o podatek za ziemię, no to mamy tutaj dwadzieścia pięć złotych i razem w kopercie jest dwieście. Wybaczcie mi, ale dzisiaj jeszcze śpię, bo dopiero w sumie niedawno wstałam. Jest godzina dziewiąta czterdzieści dwa, jak nagrywam. Następnie mamy ubezpieczenie domu i tu zbieramy po sto dwadzieścia pięć złotych. Tutaj się troszeczkę nam zmieniła ta kategoria. Razem w kopercie jest sto dwadzieścia pięć. Jeśli chodzi o nasz urlop, no to tutaj poszło dwie stówki. No i razem mamy tutaj odłożone już. No ile to jest odłożone, co? O, tysiąc, dobra. Mamy tutaj równiutki tysiak. Nie wiem, czego ja nie mogę się rozczytać z tego, co tam jest napisane, no ale dobra. Dobra, mamy tysiaka. Więc tu już jest równiutki tysiąc. No i teraz przyszedł czas, aby to sobie wszystko ładnie podliczyć. Ile my tutaj wszystkiego mamy. Ja sobie tylko jeszcze tak zamknę segregator. No i mamy tutaj, moi drodzy, tak. Razem, jeśli chodzi o wydatki roczne, wyszło nas tutaj osiemset dziesięć złotych, więc odejmując teraz tutaj tą kwotę, no to zostaje nam cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt siedem złotych, zostaje nam tutaj trzy tysiące osiemset czterdzieści siedem. Ja sobie jeszcze wszystko tutaj ładnie podliczę, jeśli chodzi o obecnie, ile mamy tutaj w tym segregatorze. No i w tym segregatorze mamy tutaj dwa tysiące sto dwadzieścia pięć złotych, więc całkiem spoczko. Dawajcie, kochani, znać, jak tam u Was plany na Sylwestra, ile to będziecie, gdzie to będziecie szli, co będziecie robić ciekawego, bo jestem ciekawa właśnie, jak tam Was Sylwester. My idziemy się wytańczyć, wybawić, więc mam nadzieję, że jakoś dużo nie zapłacimy, zobaczymy, ale to będę Wam wszystko mówić w kolejnych filmach. Jeśli chodzi o oszczędności długoterminowe, no to na zdrowie w tym miesiącu poszło tutaj dwieście złotych, bo w przyszłym miesiącu szykuje nam się powoli już wracanie do życia codziennego, czyli chodzenie po lekarzach. trzysta dwadzieścia złotych. Jeśli chodzi o samochód, to tutaj poszło pięćset i w kopercie zostało pięćdziesiąt.
Jeśli chodzi o imprezy okolicznościowe, no to tutaj włożyłam dwieście pięćdziesiąt złotych ze względu właśnie na to, że musimy przyspieszyć tutaj to zbieranie, no bo tak jak mówię, mamy w tym roku, e, trochę tych imprez, więc chciałabym, żeby się tutaj wszystko ładnie uzbierało. dziewięćset siedemdziesiąt pięć złotych jest, więc spoko, już praktycznie mamy uzbierane na wesele. Jeszcze, jeszcze w sumie będziemy mieć, będziemy jeszcze mieć komunię, ale to na komunię to już tam sobie coś uzgodnimy z teściową, co kupić szwagrowi. Jeśli chodzi o nasze oszczędności długoterminowe, no to mamy tutaj na koncie osiemset trzydzieści sześć złotych i czternaście groszy. I teraz sobie to wszystko ładnie policzymy. Tutaj już wiem, że będzie dziewięćset siedemdziesiąt osiem złotych. trzy tysiące osiemset czterdzieści siedem odjąć dziewięćset siedemdziesiąt osiem, wychodzi nas tutaj dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli chodzi o te oszczędności, które już tutaj na koncie mamy, znaczy w kopercie, no to wychodzi, że jest tutaj dwa tysiące sto osiemdziesiąt jeden złotych i czternaście groszy. Fajnie, fajnie. No i teraz tak, mamy podsumowane wydatki roczne, podsumowane mamy oszczędności długoterminowe. Jeśli chodzi o nasze mm, e, oszczędności w postaci wyzwań, to było tutaj siedemdziesiąt osiem złotych i trzydzieści cztery grosze, więc teraz od kwoty dwóch tysięcy ośmiuset sześćdziesięciu dziewięciu złotych odejmujemy tą kwotę właśnie siedemdziesięciu ośmiu i trzydziestu czterech groszy i wychodzi nam kwota, którą, moi drodzy, wydaliśmy na nasze wydatki zmienne. Czyli była to kwota rzędu dwustu tysięcy, Boże, dwóch tysięcy siedmiuset dziewięćdziesięciu złotych i sześćdziesięciu sześciu groszy, czyli to było troszeczkę więcej niż było założone, ale to dosłownie tam jakieś parę dziesiąt złotych, więc naprawdę, słuchajcie, nie jest źle. Więc to było liczone tak, a teraz to było tak, więc ja sobie w przyszłym miesiącu, jak będę robiła tabelki, to po prostu będę robić tak, że ta tabelka będzie najprawdopodobniej na samym dole, bo liczę ją praktycznie na samym końcu. Więc, e, ona będzie na samym dole, a tutaj po prostu będą te tabelki już wtedy poukładane tak, jak ja to liczę. Więc, e, no wesoło, wesoło. Dobra, tak by to, kochani, wszystko wyglądało. Teraz przechodzimy już do ostatniej strony. To jest stronę moją taką kolorową. Bierzemy sobie markery, no i teraz będziemy, słuchajcie, spisywać wszystko. Jeśli chodzi o dochód, no to jak pamiętamy, to było tutaj dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć złotych. Jeśli chodzi o oszczędności, no to w wydatkach stałych było tutaj sto złotych.
Wydatki roczne wyniosły nas osiemset dziesięć. Oszczędności długoterminowe dziewięćset siedemdziesiąt osiem złotych. No i nasze wyzwania wyniosły siedemdziesiąt osiem przecinek trzydzieści cztery złote. Teraz sobie to wszystko ładnie dodamy i zobaczymy, ile się okazuje, że mamy tutaj oszczędności. I wychodzi na to, że mamy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści cztery grosze ogólnych oszczędności odłożonych w miesiącu grudniu. No powiem Wam, że nie jest, słuchajcie, źle. Naprawdę jestem z tego faktu bardzo zadowolona. Fajnie się to nam tutaj ułożyło. Myślałam, że będzie gorzej. E, ogólnie pod względami takimi bardziej prywatnymi miesiąc był, e, bardzo super, mm, ale był bardzo trudny. W sensie psychicznie był bardzo ciężki, e, fizycznie też nie było łatwo, bo było dużo pracy, ale już mam nadzieję, że będę wracała na normalne tory, mm, i że będzie to wszystko wyglądało tak, jak, e, powinno wyglądać, jak wyglądało do tej pory. E, trzymajcie za mnie kciuki, mm, bo tak jak mówię, mam nadzieję, że będzie dobrze. Tak, kochani, u mnie prezentował się miesiąc grudzień. Ja już się oficjalnie z grudniem żegnam, wchodzę w styczeń. Dzisiaj będę pewnie nagrywała jeszcze live, filmiki i tak dalej, e, właśnie z rozpisywania budżetu na miesiąc, em, styczeń, bo w tym miesiącu styczniu to też się pewnie będzie działo. E, Ja trzymam kciuki za Wasze kolejne miesiące, za Wasze kolejne budżety. E, No i co? Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia lub wieczoru, w zależności kiedy to tak naprawdę oglądacie. Żegnam się z Wami, idę pracować dalej i do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.